Krzysiu, teraz Prisona wziąć, Helkę.
No.
Ja poczekam w powietrzu na te satelity, co?
Dobra. To, to ja wezmę pri Prison Helk.
A ja lecę na tą drugą, co oznaczyłem.
Ja idę na odnowę.
Kawior leci. O.
Może być?
A ty, Michał?
Na odnowę.
Michał na, od... Michał na odnowę, a ja idę na... Na multika. <laughs>
<laughs> A, Michał, jaki masz numer mapy, nie?
Inny.
<laughs> Tak jak, te, tak jak wtedy, nie?
No.
Kurwa, na odnowie jestem, nie? To myślę, że Tomek ten pan nie?
O, mam chłopa bez kewa. W powietrzu. Kurwa mać.
Dobrze, nie bez batek, ty.
Bez batek? Może i bez batek.
<laughs> Dobra, jestem. Już ktoś zwiat robi na, na farmie, ktoś zwiat robi.
Biorę to.
Pany, ja już tu mam, ja już tu mam na blisko, nie? Przy helce.
No to bier to.
No nie mogę wziąć, bo ktoś już wziął chyba.
No Artek.
Ja wziąłem, ja wziąłem.
Lecę po ciebie, Michał.
Ja mam helkę tutaj, nie?
A nie, a... Dobra.
Tam trzeba było iść.
O kurwa, jest.
Ja nie mam broni, kawiorek coś.
Ja też nie. <laughs>
O, tam chłopy chyba są.
Dobra, skrinki jakieś.
Kurde, nie go jak...
O kurwa. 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 Mam cię, kurwa gnoju.
To nie mogę tej miny, kurwa, dźwignąć już?
Dobra, ma, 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 mam nadajnik, mam nadajnik. Dajcie jakąś broń.
Wipe.
Ale kurwa mocne te boty jakieś, ja pierdolę.
Dobra, chodźcie, chodźcie, a macie helkę.
Mamy, mamy.
Dobra, ja lecę na odbiór.
Kawior, bierz helkę, ja rzucę trofi.
Tak, Krzysztof.
Dawaj, dawaj, kawior.
Dobra.
Ale Michał,
No.
u ciebie jakieś e, są te zagłuszenia w ławce.
Albo w ten wiatrak wieje, wiesz?
Mhm. Bo tak jakbyś w po, bo tak jakbyś w pociągu jechał, nie?
No.
Jeb!
No wiem właśnie, no, kurwa.
<laughs> Helkę zajebał. Zaraz.
Ej,
O, <laughs> dostał.
O, Helka wybuchnie.
Przesuń se to.
Kurwa mać.
co byście narobili ty?
Ja postawiłem.
Artek, wy, Artek wylądował na waszej helce.
Mo, można i tak. Dobra, spieszmy się, bo Michał jedzie do Warszawy tam. Po trzeci będzie.
O kurwa. Rozjebała Helka. Ale ty, jak to się zaczyna?
Bo ona, ona musiała być już dojechana, nie? Ta helka, wiesz?
Mm.
I, i lekko draśnięta i już dupa, nie?
Dupa.
Dobra, mamy jedno już prawie, Michał.
No dajcie sygnał, ja już od razu biorę i... I heja.
Pi!
Pi. Pi.
Jest sygnał.
Jest sygnał. Nie mam z nim kontaktu.
Dobra, tylko że nie mamy jej helki, nie?
Ja mam helkę, spoko.
Dobra, dobra, chłopy.
Dawaj.
Już? Wziąłem. O kurwa.
Oznaczyłem kolejny od razu.
A ja se pod dachem wylądowałem, też nie mam helki już.
To jest.
<laughs> Po temacie.
Kawior po L T V-ka poleciał.
Gdzie to dało? Tu.
O kurde, ty. To był bot?
Trzeba zabić.
Ja mam już.
Ale musi chłopa.
Kogo masz?
Chłopa trzeba zabić. Chłopa, Krzysiu.
Ja mam już, no.
No wiem, wiem, wiem. Nie, już zabił. Prze przesłać dane trzeba.
A, dobra.
Nie wiem.
Tu jest trzeci od razu, patrz.
Ale już...
Ta, ta, ja, ja, ja oznaczyłem.
A, a robią już, robią już, zrobione nawet jest. To jest ino...
Auto, auto.
My... To ja. A nie to.
Nie, nie, tu chłopy byli, chłopy. E, robię dropa, pany, dropa robię.
Dobra, ja to już...
Dobrze, zrobię z...
Ja, ja, ja to już odpalam.
Od, od, odpa ja, ja,
Dropa zrobiłem, dawać tu do mnie.
Idę.
ja to odpalam już. Ja to odpalam już.
Dobrze, odpal. Ale ty, go, ty powtarzasz to kurwa po siedem razy.
Ja to odpalam.
Za chwilę cię wyciszę, kurwa. Kurwa, obym moją słyszał, ty.
O, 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 oglądaj się za plecy teraz.
O.
No.
Michał.
Krzysztof odpala. Co, idziemy, idziemy na ten kolejny?
<laughs>
<laughs> Dobrze, że moja żona to taka jajcara jest.
Patrz jak zmięknął już pani się.
Moja żona to jest taka jajcara, że masakra, nie? Dobra.
Już nie, nie cukruj, i tak masz przerąbane.
<clears throat> Słuchajcie, bo jest taki temat, jutro mnie nie ma. Znaczy, może przez cały miesiąc mnie nie być.
Chłop.
Ty, tak, te, także, bo, bo sztuba, ja? Bo sztuba.
Mam sztuba, ja, ona mi teraz dupła sztuba, ty.
Ja, no, ty, ty. Krzysztof Bokara.
Krzysztof, długo jeszcze tam? Ile tam jeszcze?
Końcowa, końcowa.
Końcówa?
Dobra.
Może i końcówa.
Ma, mamy to.
Dobra.
Leci, dawajcie.
Idę. Dawaj po tę helka.
Dawaj na stadion od razu.
Dawaj. No. Nie.
Ja się naświetla.
A to czekaj, że...
No takie fajne światło jest.
Dawać boksy. Boksy
Czekaj, podejdź pod
Jak
i my to.
helka.
na solarium.
Ja się wezmę helka.
Badaj to. Patrz tu. Widziałeś? O, taki laser. To w nocy będzie, pamiętaj.
O kurde, ale dupło ty.
Dawać, dawać, raz, raz i robimy to.
Ja.
Dobra, skrzynka.
No.
Szybko i robimy to.
Bo to na, skrzynka na, na środku jest, nie? Skrzynka.
Jak gdzieś tu była w tym budynku, nie?
Ta jedna.
To.
W jednej z
No.
Tam u góry.
hangarów jest na pewno, nie?
Na, na, na piętrze tam było, nie?
Jest, dobra.
Mam. Mam, mam.
Chłop tu już jest. No nie, no kurwa ty.
Masz go?
<laughs> No nie.
Nie.
No tak, kurde. O, skrzynka tu jest do naprawy tej.
No i to jest normalne. A kurwa.
Nie.
Ale mam skrzynkę. Mam skrzynkę.
No tu jest Artek, Artek, tu, tu jest do naprawy, tu jest do naprawy. Na tej ścianie.
Idę, idę, idę.
U mnie. Ja cię osłaniam.
I ten jeden chłop jest. Ten jeden chłop jest. Biegnę, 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 biegnę.
On na dachu jest jeden.
A ty masz tę skrzynkę, Mario?
Mam, mam.
Nie, nie. Ja nie.
Dobra, to ja szukam i oznaczam, nie?
Nie, razem, razem. Idziemy parter. Dobra, jedna.
Dobrze.
Michał zaraz wróci. Ten chłop jest tu.
Albo i nie.
Tu gdzieś w środku. Dobra. Gdzie jesteś? Tu? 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 Dobra, to chodźcie tu do mnie na, Michał jest.
Wracam.
Dobra, dobra.
Jak tam? Idzie to już normalnie zebrać?
No, Artek już jedno naprawił, nie?
Jedną naprawiłem.
Gdzie, gdzie moje rzeczy? Tu, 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 tu. Tak, tak, tak. To wszystko jest moje. To, to i to.
Jest ktoś?
Ale snajp, ale snajper dostałem.
Kawior. Za nami kawior, za nami, za plecami u nas. Ktoś tu biegał. Uważaj na plecy, kawior, tak. Jedno mam. Krzysztof, chodź na piętro wjedziemy.
A ty tą co?
Kawior.
Tak, chłopak, no.
Pięknie.
Dobrze.
Chodźcie tu na piętro. Dawajcie, dawajcie.
No jest tam jeden. Kropka pokazało.
Tu, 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 no, kawior, dawaj razem. Tu gdzieś jest ta skrzynka. Do naprawienia tu gdzieś jest kawior. Kawior ze mną jest. Jest. Mam drugą.
Ja, ja, jestem, ja, ja jestem za wami.
Dobra, pilnuję.
No ale to i tak trzeba, kurwa, dziesięć.
Pilnuj ty.
dziesięć. No ale już ktoś może, ktoś
Dobra, obl...
Ktoś inny może je też skończyć, nie?
inny może naprawiać już, nie?
A może iść tam zobaczyć, Krzysiu?
Ale jakiś...
No nie, no i przez ściany biją. Powiedz, że mnie bot zabił.
Dobra, ku...
Ludzie, co to jest za gra dzisiaj? No nie, to nie jest bot, nie, ale przez ściany bije.
On jest jak agent Smith z Matrixa. To to.
Rozumiem przez drewniane, kurwa, ale nie przez mur te.
Dobra, razem, razem. Krzysztof, czekaj.
O.
O, o jest, jest, skrzynka.
Chodź, chodź.
Artek.
Dobra. Pod nami, pod nami ktoś.
O, zlecenie idzie. Zlecenie idzie.
Kawior, pod nami, uważaj tu od linki. Wjechał. Do góry chyba.
Zlecenie idzie.
No. Słyszałem jak ten.
Jeszcze jest tam.
Zlecenie dopiero będzie wjeżdżać, jest pod, pod spodem jest.
Na, na linkę wchodził.
No.
Albo nad nami jest.
Dobra.
Albo no, no.
Dobra, to...
Yy, trzy, tak?
Trzy, tak.
Czy idziemy spróbować, zobaczyć ile?
O to idź.
Ale nie! Ale nie, nie, ej! Jak zrobimy wszystkie, to nam pokaże chyba, że, że gotowe. Tak mi się wydaje.
No a jak ty miałeś? A jak ty miałeś wtedy?
Że pokazało chyba.
Dobra, mam, mam bezpa.
Te chyba to mnie nie przekonuje.
No mnie też nie. <laughs>
<laughs>
Czekaj, odpalam bezpa.
Dobra.
O, są na sklepie tam.
Ma, mam gościa. Na dachu leży.
Dwóch masz.
Michała trzeba kupić. Jest jakiś sklep blisko?
Tu jest, tu, tu jest skrzynka, Artek.
Nie ma.
O, obok mnie.
Wracam.
Biegnę, biegnę.
Ja se wezmę zrzut tutaj z zewnątrz i przyjdę do was.
Coś tu jest, ale...
Albo i nie, kurwa.
Kurwa, no patrz no.
O, kurwa, snajpi. Ale... Tak.
Kawior, chodź zobaczymy, czy można odpalić.
Okej.
I, ile brakuje. Idziesz do mnie tu? Kawior.
Czekaj, bo kurwa, muszę inne zejście, kurwa, tam snajper był. Idę.
A żem kurwa wymyślił.
Snajper, kurwa. O, tu jest skrzynka.
To nie jest mój dzień.
Jest, jest. To chłopy są. Czekaj, czekaj.
Hmm.
Jest tam chłop? Chłop jest tam. Przebiegał przy sklepie.
Tak. Która mi drzwi zawarł.
Jakbyście mieli za dużo pieniędzy, to kupcie mnie.
Aleś trafił, chłopie.
Jest, kurwa.
Ej, jak, jakiś nalot mam lotniczy, czy coś. Zrzut na palmu.
No palm, no to nie wiem, czy się nie spalisz za chwilę.
Przed nami jest.
Kurde, a o.
Ej, tu kawior!
A on tak w rogu, kurwa, ładnie leżał.
Kupiłem?
Zabił cię?
Tak. Kupił, kupił.
No z dachu, kurwa, no.
Kupił. Pięknie.
Chuj wie, gdzie tu lecieć, kurwa.
Dobra, tam po mnie skrzynka leży.
Tego z dachu, kurwa, odjebać.
Ta, tego z dachu jakbyś rozjebał. Kawior, ale masz tego, co mnie załatwił?
No tak, tak, no.
To pięknie. O, miałem,
Gdzie on jest na tym dachu?
Dobra.
miałem chłopa, kurwa.
A.
Dobra, wracam. E, ja tu zginąłem, chłopaki. Gdzieś. Tam jest skrzynka. Ta, jest tam, jest tam gość.
Tu pode mną też jest ktoś.
Kurwa, Ruska mi dała. Chyba.
Aha, dobra, widzę cię już. Znaczy nie widzę cię, ale już wiem, gdzie jesteś mniej więcej.
O.
Michał, on gdzieś tu jest, nie?
Chyba hopa miałem. Ale wychodzę. On gdzieś właśnie tam był na jedynce. Najpierw, na dachu.
Mhm. E, Michał, biega ktoś tu koło mnie.
Idę do ciebie.
Mam tego na dachu, kurwa.
Za mną.
Mam tego gościa na dachu.
Nie wiem, czy zdążył kogoś kupić, ale chyba nie.
Ładnie. Ale my musimy zdążyć Krzysztofa.
Ja mam tego jednego na dachu. Jeszcze jeden. Kurwa.
Powalił mnie. A, rozjebał mnie przy sklepie, ale Krzysztofa kupiłem.
Ale przy sklepie.
Nie, pany! Gościu siedzi, gościu siedzi tam, co komputer musimy wbić, skrzynki. On tam siedzi, patrzy przez szybę na sklep. On tam siedzi, tak, w tym oknie. Lewa, o tam, tam, tam. O, tam siedzi, tak.
Tylko, że mnie z dachu za chwilę ktoś pyknie, nie? Pewnie.
Ja tu patrzę dach, kurde.
No.
Mhm.
O, jeden ląduje.
On, on tam jest, Michał, tak, ja stamtąd dostałem.
Kurwa,
O, z
Kurwa, nie widzę go.
wylądował mi na dachu jeden.
tego okna dużego. Dzięki. Ej, to skrzynka była tam po mnie, czy nie?
Yy, kurwa.
Artek może...
Znaleźliście ją?
A, Artek może wyląduj w tym...
A nie.
Artek, wyląduj może w tym miejscu, gdzie ten, ten.
Ten komputer?
Bo może to już jest...
Kurwa, o, tu, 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 pany.
No.
Mnie to już irytuje, kurwa, irytuje już mnie to.
Ja nawet nie mam czym się strzelać, nie?
Ej, dziewięć na dziesięć, pany, jedna została.
Dobra, snajper zdjęty na dachu.
To, to, to czekaj, to, to czek, czekaj tam, Artek.
Dobra, będę czekał. Tylko nie mam broni, kurwa. Ej, tu jest gościu, tu, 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 tu.
Wracaj, Michał.
Dzięki.
Krzysiu, jedna, jedna, Krzysiu.
Kurwa, tu jest do naprawy, a nie ma skrzynki te.
Nie pamiętasz, gdzie zginąłeś?
Eee, niedaleko sklepu tam gdzieś. Tak jak jesteście tam.
O kurwa.
Ej, tu zginąłem, Krzysztof, po drugiej stronie.
Kurwa mać!
O tam, tam zginąłem, na jedynce.
A, wró- Jakim, cu... Jakim cudem on zaś wrócił, kurwa? Już któryś raz go zabiłem.
Bo ja, ja mam skrzynkę, ja ma, ja mam tu skrzynkę do naprawy, nie?
Jimbo jakiś.
No to tam, co ci oznaczyłem, na jedynce.
Za zaś macie snajpera na dachu, jak to.
E, osiem na dziesięć, dwie trzeba, kurwa mać.
Wolę się snajper na dachu jest.
Czekaj jeszcze. osiem na dziesięć, tak. Dwie, Krzysztof.
Dzięki.
Ale wracaj.
<coughs> Spróbuję zaś, zaś go na, na dachu chociaż.
E, cała, cała ekipa siedzi tu na dachu, na jedynce.
Dobra, ja mam skrzynkę z, amuni- z tym do naprawy. Gdzie to było? Plus minus.
No tu, no tu jest, na trójce. Michał, na tej hali tu.
Ale...
Kurwa i mi kurwa broni nie dało.
Tu.
A, a, napraw Michał tam na trójce, no.
Dawaj, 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 kryjcie mnie, kurwa.
Ja muszę znaleźć jakąś kurwa broń.
Było?
Wątpię, że na dachu znajdę coś.
Jest?
No.
Dobra, ile jest?
Nie wiem. A sko-
Artek?
Jedna, jedna jeszcze, jeszcze jedna. A tam, ej, a tam dookoła co biegacie, tej hali, nie ma tam?
no ja nie widziałem.
Kurwa, jedna skrzynka, dziewięć na dziesięć jest.
Dobra, czekaj, czekaj tam Artek, nie? Tu.
Czekam, czekam, czekam. Tylko znowu strefa nas, kurwa, na stadion ciśnie i żebyśmy zdążyli.
Kurwa, siedzą tu skampieni! Co za kurwy! No ale jak to nazwać inaczej? No kurwa, siedzą tutaj, no to, to jest granie!
Kurwa!
Kurwa, dwie, dwie pały dwie.
Ja pierdolę, kurwa mać pizda. A, ko kolejny ciul. Kurwa.
Dobra, dzięki.
Dawać, pany.
I? Dobra, chuj, ale to już pójść do środka. Pierdolę.
Na Michała jeszcze, dawajcie na Michała tu. Żeby kupić.
Aktywowane!
Zajebiście, odpalone.
Bo wylądowałem.
Dobra, to idź na ten domek, nie?
Bo wylądowałem akurat tu już. I odpaliłem to.
Tutaj odjeżdża ten pokój. Tu.
Gdzie?
I tu wchodzimy i w środku będą na ścianie
Co, gdzie, co, jak?
Gdzie?
oparte te schematy. No ktoś zrobił tą skrzynkę, tamci pewnie zrobili.
No.
Wchodzimy do środka i tu macie. Dla każdego jest.
Jest. Mamy to.
Bo ja tak kurwa, a pierdolę już ten da dach i kurwa poleciałem bezpośrednio i
No zajebiście zrobiłeś.
akurat było zrobione.
Gdzie to mam dźwignąć?
Michał, Michał, tu masz, Michał, Michał, tu, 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 tu.
Gdzie?
Oznaczę ci, tu.
Dobra, mam.
I trzymaj, aż, aż ci pokażę.
Uff. Dobra, ma, mamy to.
Dobra, pany, mamy, mamy wszystkie schematy, teraz to chuj.
Dobra, to, to robimy wina, nie?
Robimy wina teraz.
Po, po bólach.
Ale jeszcze mamy sklep, ej, możemy jeszcze, zobacz, cuda robić. Sklep mamy.
A ja, tu jest gdzieś nalot był jeszcze do zebrania. Zebraliście go?
Ja, ja, ja puściłem go, ja puściłem go.
A ja moździerzowy też, ja mam moździerzowy już.
Ja bym pilnował tego sklepu, nie? Żeby te kurwy się nie odorziły.
Ej, jest tu ktoś koło mnie, koło mnie ktoś jest tutaj, jak amunicja. Tu ktoś tupie. Uważaj, uważaj, Michał, uważaj, tutaj gdzieś koło ciebie. Tak jakby tu. Jest tu ktoś. Na bank.
Aha.
No to na górze siedzi.
Ale są u góry.
Słyszałem kogoś. Kogoś słyszałem tu.
Mam skrzynkę do naprawy.
Coś.
To kto dymek puścił na sklep?
Ja, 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 Krzysiu.
Dobra. Tu są maski jeszcze, nie?
Ja mam kasetówkę i na razie jej nie używam. Dobra, razem. Michał jest tu.
O. Dobra, jeszcze
Dobra, ale gdzie pany?
Krzysztof tu.
szybka maska.
Gdzie? Ale gdzie?
Razem, razem. Ja bym nie
Jak...
On, on jest tam, tam gdzie, gdzie mówiliście, on jest tam u góry, na sto procent.
szedł do piwnicy, bo znowu prze, przegramy.
Ten chłop jest u góry, po prawej. Po prawej u góry jest chłop. Gdzieś tu.
No.
Miny porozrzucał.
Parter, parter, żebyśmy mogli wyjść ze stadionu na zewnątrz. Tak jest.
No.
Dobra, jestem, jestem. Kupię, kupię.
Tutaj.
Będzie od lewej. Lewa?
Kurwa, ja nie mam maski.
Tam leżała, Michał.
Ja jedną wziąłem.
Jest, cicho, cicho.
Idzie, i, idzie ktoś, idzie ktoś.
Jest. Jest.
Z, zeskakują na lewo. Dwóch.
Tu, tu, tu. Po kewach. Oni są po prawej, Krzysiu. Są po prawej, tak. Ja mam jeszcze kasetówkę, jak coś.
Nad nami biegają.
Ja moździerza mogę na, na,
Ja też mam moździerza.
Poczekaj, poczekaj, po, poczekajcie z tym.
Hmm.
Idą, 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 idą.
Są tu, są.
Jeden leży, jeden leży, jeden leży.
Gdzie kurwa?
Tu, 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 tu. Podniósł się, podniósł się.
Kurwa, rozwalili mnie z dachu, siedzą. Siedzą na dachu. Aj. Powalony, powalony jest na dachu. Nalotem moim. Na dachu.
O kurwa.
Na dachu.
To jest za drzwiami gdzieś.
Grajcie safe. Na spokojnie.
Macie, macie, macie jakiś nalot.
Nie.
No ja dałem. Jeden był na dachu. Uważajcie. E. Nad wami.
Tu jest maska. No.
Patrzcie, bo może jakiś nalot leży.
E, plecy wam robią.
O, plecy! Plecy, plecy!
No mówiłem. Mówiłem plecy.
Idą z gazem. Bo ja za późno właśnie, bo już zaczęli mi ten.
Mam, mam jednego, mam jednego.
I lewa, i lewa, ostatni, ostatni Michał. Jeszcze, jeszcze.
Ej, prawa, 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 prawa. Tu jest gdzieś.
O kurwa.
Z dachu?
Z dachu.
Nie gadaj, że z dachu, kurwa.
Z dachu, z dachu.
Dwóch na dachu i jeden na dole.
Kurwa mać, no.
Ale jak? Miało być czterech.
I on...
A on se stanął na tej tyczce.
On na tym siedział. Na tej fladze, ty.
Ja pierdolę.
Pa, na tej fladze siedział, nie?
Kurwa.
Ten sam, co mnie zabił.
<laughs>
Trzech stało na tej tyczce, ej.
Trzech stał, oe, nie wierzę.
Ale na dachu już nie było nikogo, to znaczy, ja nie patrzyłem na ten, ale to, to nie było jedna ekipa, to dwie były jeszcze.